Było wydarzenie Camp Polska, w którym brali udział politycy. Co sądzisz na temat tego wydarzenia?
No, była gdzieś tam możliwość, żebym na tym kampie nawet wystąpił. Dostałem zaproszenie, ale oczywiście kolidowało to, kolidowało to z moimi kampami obecnymi. Bardzo dobrze, myślę, że dobrze, ponieważ politycy powinni spotykać się z młodymi ludźmi. Młodzi ludzie chcą wiedzieć, jaka ich czeka przyszłość. Politycy powinni słuchać młodych ludzi, ponieważ to jest przyszłość naszego kraju i myślę, że jedynie powinno, powinno to wpłynąć na, na, na pozytywnie na, nasz, na, nasz, na nasze środowisko, na naszą społeczność, pod warunkiem, że politycy posłuchają.
E, Jak chciałbyś to rozwijać w Polsce?
Jakbym chciał to rozwijać w Polsce? Myślę, że to sam Marcin Gortat tego nie rozwinie. Myślę, że to jest praca wielu, wielu osób, chęci wielu osób, środki trzeba na to znaleźć. Dlatego to nie jest taki jeden czynnik, który Marcin Gortat sobie zadecyduje, że robimy to albo rozwijamy. Musi wiele czynników się wydarzyć. My jako Gortat, Fundacja Marcina Gortata mamy wielu partnerów, wielu sponsorów i dzięki nim jesteśmy w stanie kontynuować to, co dzisiaj robimy przez czternaście lat.
Oczywiście zachęcam was, żebyście zostawili suba i łapkę w górę. No i oczywiście wpadajcie na Instagrama Przeambitni.